Aplikacja, która zarabia dla Ciebie. Chodź, zerkniemy razem.
Normalnie szok, jakie to proste. O, cześć! Słyszałeś już o darmowej aplikacji MultiBizApp? Ta apka to ewenement na skalę światową. Znajdziesz w niej wiele renomowanych firm z takich branż jak odnawialne źródła energii, nieruchomości, pakiety medyczne, usługi prawne, odszkodowania, Ayurveda i wiele, wiele więcej. Na bazie tej aplikacji tworzymy obecnie największy program partnerski w Polsce. Za każde Twoje polecenie, które zakończy się umową, wypłacimy Ci prowizję. Zobacz. Od początku powstania projektu zarejestrowało się już ponad 2000 użytkowników, którzy przekazali ponad 700 leadów i wypłaciliśmy już kilkadziesiąt tysięcy złotych w prowizjach. A to dopiero początek.
Ok, teraz z polskiego na nasze. Pobierasz sobie bezpłatną aplikację z App Store lub z Google Play. W trakcie rejestracji podajesz kod osoby polecającej. Nasz będziesz miał w opisie czy w komentarzu, gdziekolwiek będziesz to oglądał. Osoba, która Ci wyśle to nagranie, również poda Ci kod osoby polecającej, dzięki któremu będziesz zawsze przypisany do tej osoby i to oczywiście też taki kod osoby polecającej będziesz mógł zdobyć. Za chwilę się dowiesz jak. Gratulacje, już masz pobraną aplikację MultiBizApp. Ona jest darmowa, zawsze będzie darmowa, bezpłatna raczej bardziej, <laughs> tak byśmy tutaj powiedzieli. I możesz zarabiać, jak wejdziesz sobie tym plusikiem, z tych branż, które już są dostępne, czyli OZE, pakiety medyczne dla firm, pakiety medyczne dla osób indywidualnych, sprzedaż energii, odszkodowanie, Ayurveda, rozwiązania IT, agencja nieruchomości, prosument, tutaj bilansowanie energii z fotowoltaiki dla domów, dla firm, usługi prawne, stowarzyszenie inwestorów indywidualnych, termomodernizacja, optymalizacja, PFRON, turbiny neuronowe. I teraz Ty możesz już zarabiać w tym momencie na bezpłatnej zupełnie takiej aplikacji, jak już teraz już masz ją pobraną. Co trzeba zrobić? Na przykład powiedzmy, chciałbyś Ty sam dla siebie kupić nieruchomość, tak? Wchodzisz w Indę Pro, w odpowiedni kafelek, na przykład sprzedaż, wynajem, zakup nieruchomości. Tak? Podajesz imię, nazwisko. Oczywiście nie musisz tutaj tego wszystkiego wpisywać. Ważne, żeby podać imię, nazwisko, numer telefonu i adres e-mail. Kiedy klikniesz dodaj leada, dostaniesz wiadomość na maila. Zaraz pokażę Ci jaką. Kiedy dodasz tego leada, akurat tutaj w przypadku tego przykładu to jesteś Ty, tu jestem ja, masz brak zgody RODO. I teraz to, co trzeba zrobić, już przed chwilą właśnie wpadło informacja, zobacz. Dzień dobry Marcin, dostaliśmy informację od Ciebie lub Twojego znajomego, że chciałbyś otrzymać od nas ofertę od Indepro Polska, sprzedaż, wynajem, zakup nieruchomości. Jeśli potwierdzasz, kliknij przycisk poniżej i otrzymaj bezpłatną ofertę. Tak? I teraz to, co ważne, teraz mówimy o tym, że Ty możesz być prosumentem, czyli Ty ze swoich własnych zakupów dostajesz tak zwany cashback właśnie w ten sposób. Tak? Czyli potwierdzasz możliwość kontaktu, dziękujemy, skontaktujemy się z Tobą wkrótce. I teraz wracamy do aplikacji. Na razie jest brak zgody RODO, dlatego że to się nie uaktualnia od razu, tylko administrator musi wejść, zobaczyć, że jest zgoda RODO i teraz Ty tutaj będziesz miał zaraz takie pole zielone jak na dole. Widzisz, i jest już zgoda RODO. Co to znaczy? To znaczy, że firma Indepro Polska zgłasza się do Ciebie, żeby przedstawić Ci ofertę. Już stricte przedstawiciel tej firmy do Ciebie się zgłasza. I teraz w taki sam sposób, posiadając bezpłatną aplikację, możesz dodać jakąkolwiek osobę z Twojego otoczenia, która jest zainteresowana jakimiś tutaj usługami, tak? Czyli na przykład jesteś na kawie ze znajomym, ze znajomą, na przykład ktoś potrzebuje odszkodowania, tak? Wpisujemy wypadek w pracy, zdarzenie medyczne i tak dalej. Podajemy dane tej osoby i identycznie dodajemy leada. Ta osoba musi potwierdzić w mailu zgodę na to, żebyśmy, akurat tutaj firma Kodeks, mogła przedstawić jej ofertę. I tak samo z każdym tutaj kafelkiem. Jak widzisz, wejdziesz sobie w tą aplikację, masz mniej więcej, tak, bo to jest tylko tak poglądowo, ile jest za leada płacone. Mamy 2,5%, tutaj 15 zł za ilość pakietów, tutaj 7,5%, tutaj 5, tutaj 6, tutaj 15, tutaj 15, tutaj 5, tutaj prowizja za leada 200 zł, minimum, tak, 200 zł, 15%, 10, 2,5, 4 i tutaj prowizja za leada 1000 zł. Zauważ, że to, co zrobiłeś, to tak naprawdę dodajesz osobę potencjalnie zainteresowaną jakąś usługą, jakimś produktem i cała robota jest zrobiona za ciebie, a ty po finalizacji umowy otrzymujesz cashback właśnie w tej aplikacji. I zaraz zobaczysz, jak to wygląda. I teraz zobacz, masz już tą aplikację, wchodzisz sobie w ustawienia i widzisz, na jakim jesteś poziomie i stan konta to masz pieniądze do wypłaty. Tak i później oczywiście zgłaszasz do nas, możesz wypłacić dwojako, albo na przykład na umowę zlecenie, albo wystawić nam fakturę na usługę marketingową. Teraz zobacz, że ja cały czas mówię o bezpłatnej aplikacji, którą masz w swoim telefonie, w swojej kieszeni. A teraz co by było, jakbyś mógł polecać tą aplikację, czyli że inni użytkownicy mogliby ściągać tą aplikację Twoim kodem. Jak to zrobić? Zobacz. Kiedy masz taką aplikację, możesz polecać, to w skrócie możesz zobaczyć takie kwoty. To jest oczywiście przykład, tak, jak Twoja struktura zrobi obroty na odpowiednim poziomie. Też możemy iść oczywiście dalej. Tak, też takie kwoty można oczywiście otrzymywać. Nie masz na to wpływu, bo jeśli 1000, 2000, 5000 ludzi będzie nosiło tą aplikację w telefonie, to mogą się wydarzyć różne rzeczy. Żeby móc polecać darmową aplikację innym osobom, musisz mieć po lewej stronie u góry taką koronkę. Jak w nią wejdziesz, masz swój kod. Tutaj jest apka 2024. Akurat tutaj się nie pojawiają teraz afiliacje, to może i dobrze, tak? Ale tutaj byś miał 103 osoby po prostu, dane ich kontaktowe, data dołączenia. Jakiś błąd teraz po prostu wyskoczył, bo mam tryb samolotowy. W każdym razie ich imiona, nazwiska, kiedy dołączyli i tak dalej, i tak dalej. Czyli te osoby, które będziesz miał bezpośrednio polecone do aplikacji. Co trzeba zrobić, żeby mieć taką koronkę do polecania innym tej bezpłatnej apki? Wchodzisz na multibizapp.pl /oferta i wybierasz opcję dołączenia. Tutaj w bezpłatnym spotkaniu online, gdzie też masz w opisie, polecam Ci na nim być, ono trwa tam 35 minut, 40 minut. Możesz sobie wejść po prostu i tam usłyszysz o szczegółach. W skrócie, możesz wejść na cały rok z Akademią Proste, ale Niełatwe. Co to jest ta Akademia? Proste, ale Niełatwe jest to mentoring roczny, na którym uczę, jak działać właściwie online, tak żeby polecać i po prostu mieć ludzi, którzy chcą z Tobą zrobić biznes, żeby sami przychodzili, pytali Cię, co Ty takiego masz i chcieli pobrać na przykład taką aplikację. To w skrócie, taki mentoring to jest to inwestycja 1997, tutaj troszkę błąd się wkradł, i możesz to mieć w apce, kiedy dołączysz do nas na cały rok za 1188 zł, to to wszystko masz w gratisie, czyli apkę menadżerską, Akademię plus Przedsiębiorcy, Droga do sukcesu, książka, gdzie możesz też przeczytać historię, poznać historię Mirka Mańkiewicza. Możesz wskoczyć na cały rok z Akademią za 1188 zł. Możesz rozłożyć na dogodne płatności abonamentowe z Akademią również. Możesz wskoczyć na rok do aplikacji bez Akademii, ale możesz też wskoczyć na comiesięczną płatność, sobie płacić miesięcznie 99 zł. Tak jak widzisz, nie masz żadnego ryzyka, możesz tylko zyskać. Zaraz zobaczysz, ilu jest użytkowników na teraz, <laughs> obecnie, ale pewnie się zastanawiasz, ok, no ale jak to się będzie rozwijać, czy to się będzie rozwijać, czy to w ogóle ma rację bytu. Tak jak wiesz, jak Ci pokazywałem przed chwilą, możesz dołączyć sobie na miesięczne płatności, zrezygnować kiedykolwiek chcesz, odpinamy Ci płatność, zabieramy tą koronkę i nie wprowadzasz kolejnych użytkowników i tyle, masz bezpłatną aplikację. Ale zobacz, jak działa podobna aplikacja, oczywiście rozbudowana 11 lat na rynku, ale zobacz, jakie cyferki generuje. Zapytałem czata GPT, na ile wyceniana jest aplikacja Letyshops i teraz zobacz, nie znalazł publicznie dostępnych informacji na temat wyceny aplikacji. Jest to firma założona w 2014, działa w 37 krajach, w tym od 2019 w Polsce. Serwis współpracuje z prawie 4000 sklepów, oferując użytkownikom możliwość otrzymania zwrotów na zakupy online. Według dostępnych źródeł z platformy korzysta ponad 35 milionów użytkowników na całym świecie. 35 milionów, 11 lat. My jesteśmy 15 miesięcy, mamy ponad 2000 użytkowników. Widzisz tu szansę dla siebie? I tutaj taka wzmianka, zobaczmy, 36 milionów, tutaj już wcześniej mówiliśmy 37, tak, no ale użytkowników korzysta z serwisu, mamy jedności, tysiące, miliony, 230 milionów zakupów z cashbackiem dokonali nasi użytkownicy. Także no, cyferki mówią same za siebie.
Już nie mówmy o takich liczbach, ale pomyśl sobie, że za 10 lat od dzisiaj Twoja struktura urosła na 10 tysięcy użytkowników. Pomyśl, ile będzie cashbacku dla Ciebie, ile osób w Twojej strukturze zarobi pieniądze, ile osób będzie miało dodatkowy dochód każdego miesiąca. Nieźle, co? Także wejdź w link poniżej, czy w komentarzu, w opisie, obejrzyj całą prezentację online lub teraz od razu pobieraj aplikację, wchodź na multibizapp.pl/oferta, masz wszystkie wiadomości, wszystkie instrukcje i całą wiedzę, która jest Ci potrzebna, aby rozpocząć z nami współpracę. Pozdrawiam i do zobaczenia.